Historia kieleckich ulic.
Nie było w Kielcach murów obronnych, potężnych baszt ani bram miejskich. Miasto jednak miało prawo do wystawienia na czterech wylotowych drogach czterech rogatek, czyli takich punktów poboru myta, poboru opłat, a przede wszystkim kontrolowania ruchu. Do miasta można było wjechać tylko tymi kilkoma najważniejszymi drogami. Rogatka krakowska stała dokładnie w tym miejscu, gdzie dzisiaj ulica Jana Pawła zakręca w ulicę Krakowską, w stronę pływalni miejskiej, za sadem dawnego dworu Karsza. To na tym narożniczku są plany XIX-wieczne, stała rogatka krakowska. I cały w związku z tym ten obszar nazwano rogatką krakowską, bo tak się mówiło, iść do rogatki krakowskiej, albo tam, gdzie rogatka krakowska. To było nieodległe przedmieście miasta, o tyle ważne, że w tym miejscu rozchodziły się dwa ważne szlaki, czyli na Kraków, choć nie był to najwcześniejszy szlak na Kraków, bo dawniej na Kraków to ulicą Chęcińską raczej. No i przedłużenie Ściegiennego, czyli na Morawicę, Pińczów, Busko, czyli ważny trakt na południe do Wisły. Słowem, to miejsce było ruchliwe i ważne. Cały ten obszar między dzisiejszą ulicą Ogrodową a ulicą właśnie Jana Pawła i dalej Ściegiennego to był folwark, tak zwany rządowy folwark Psiarnia z górą Kadzielnią, jednym z głównych ośrodków przemysłu kieleckiego, takiego mineralnego i wapienniczego. Więc to miejsce było ważne. Spory ruch. Tam był folwark Psiarnia, on był własnością biskupią, później stał się własnością rządową. Wyjątkiem był ten narożniczek, gdzie dzisiaj stoi dwór Karsza. Narożnik zabudowany w połowie XIX wieku przez najpierw dworek Borkowskich, później kupiony przez Ludwika Stumpfa, który wzniósł tam nowoczesny browar, przejęty później przez Karszów i stąd została nazwa. Ale krakowska rogatka, cały ten obszar był bardzo ważny także ze względu na to, że po pierwsze leżał tuż za wzgórzem zamkowym z całą ważną zabudową ulicy Jana Pawła od katedry do końca parku, do Rogatki Krakowskiej. Poza tymi budynkami, które my doskonale znamy, tymi budynkami związanymi z seminarium, wzgórzem zamkowym, tam stoi będący dziś siedzibą NFZ-u budynek Trybunału Cywilnego, czyli sądu. Tam jeszcze bardziej w stronę jezdni, tam gdzie dzisiaj stoi kiosk, był przytułek dla starców. Po drugiej stronie ulicy, tam gdzie przy narożniku krakowskiej Rogatki jest taki dzisiaj dosyć zaniedbany parking między Seminaryjską a Wesołą, stał dom świętego Tomasza, także był to kościelny, diecezjalny przytułek rozebrany w latach 80. I gdybyśmy poszli dalej w stronę ulicy Ściegiennego, po lewej stronie, bo tylko po lewej stronie jest zabudowa, stało kilka budynków i do dzisiaj stoi na końcu tej całej zwartej zabudowy taki piętrowy budynek, niespecjalnie powabny architektonicznie, ale przede wszystkim dlatego, że to były koszary, tyle że prywatne. Później zaś był jeszcze tylko tak zwany dworek Koziński, a potem był obszar najstarszego kieleckiego zakładu przemysłowego, czyli kieleckich marmurów. To był właściwie koniec miasta. Dopiero w latach 30. też przy krakowskiej Rogatce wzniesiono ten wspaniały dom wychowania fizycznego i przysposobienia wojskowego i cały kompleks taki sportowo-rekreacyjny, który się ciągnie i ciągnie aż po górę Pierścienicy, gdzie do niedawna mieliśmy skocznię. Elementem zabudowy krakowskiej Rogatki był także dwór Borkowski, czyli dwór Karsza i ten browar Karsza, właściwie browar Ludwika Stumpfa, którego największa część, ta dawna słodownia i lodownia, stoi do dzisiaj, potężny dość ponurek maszysko stojące w chodniku ulicy Ogrodowej, bo to wszystko jest także obszar krakowskiej Rogatki. Za tym magazynem skarpa opada do ulicy, jest takie wypłaszczenie. Tam stał do lat 60. XX Wieku taki drewniany pawilon, w którym Sztumba, później Karszowie sprzedawali piwo, a później jest taki cofnięty troszeczkę od ulicy pałacyk, do którego Borkowscy, ci, którzy wystawili dwór Karsza, potem się po sprzedaży tej posesji przenieśli. I jeszcze dalej jest jedyny stary budynek, który trzeba wiązać z krakowską rogatką, czyli tak zwana psiarnia. XVIII-wieczny dom, będący prywatną własnością, co do którego nie ma pełnej jasności, podobno był siedzibą zarządcy folwarku Psiarnia. I w tę stronę właściwie dotąd ta krakowska rogatka w sensie też nazewnictwa sięgała, w stronę południową do obecnego gmachu Wojewódzkiego Domu Kultury, w stronę wschodnią, czyli wzdłuż ulicy Seminaryjskiej dzisiejszej, aż po ulicę Wesołą, to jest właściwie ten obszar bardzo rozległy krakowskiej rogatki, który wziął nazwę od punktu poboru opłaty wjazdowej do miasta i takiego szlabanu, który regulował ruch w mieście, zwłaszcza po zmroku. I to właściwie, to warto zaznaczyć, jedyny punkt w mieście, gdzie ta nazwa funkcjonuje do dzisiaj, jest absolutnie czytelna. I żeby tak na zakończenie podnieść jeszcze wartość tego, bo to jest niesłychanie ciekawe miejsce, które w jakimś stopniu utraciło swoją funkcję komunikacyjną, bo było to bardzo ważne miejsce rozjazdowe dawniej, ale dzisiaj większość tranzytu już tamtędy nie idzie. Krakowska Rogatka stała się takim placem bardzo rozległym, służącym bardziej lokalnemu ruchowi i mieszkańcom. A w okresie powojennym ten wówczas niezabudowany zupełnie obszar, który miasto skomunalizowało, wzbogacił się o jeszcze kilka bardzo ciekawych budowli i funkcji. W latach 60. zbudowano pierwszą nowoczesną pływalnię krytą. Po drugiej stronie ulicy zbudowano osiedle mieszkaniowe w widłach ulicy Legionów. Później postawiono jeszcze w latach 50. budynek Wydziału Humanistycznego obecnego Uniwersytetu, dawnej Wyższej Szkoły Pedagogicznej. Później dawny stadion Sokoła, po wojnie stadion klubu KS Błękitni, dzisiaj klubu Korona. Słowem, gdyby tak dzisiaj próbować sobie wyobrazić i przestrzennie, i funkcjonalnie, i tak historycznie równie skomplikowany, bogaty w tradycję fragment bliskich przedmieść dawnych Kielc, to byłoby to trudne. To chyba jest najbardziej ustrukturyzowana historycznie i funkcjonalnie część dzisiejszych Kielc, będąca tuż poza starym historycznym centrum.